Tam skrzydła, które podcinali nam, teraz w górę nas wyniosę, już nie siedzę sam. Liczę hajs, ze mną brat, na tej fali przepłyniemy cały świat. Pracowałem parę lat i zrobiłem wszystko sam. Te same skrzydła, które podcinali nam, teraz w górę nas wyniosę, już nie siedzę sam. Liczę hajs, ze mną brat, na tej fali przepłyniemy cały świat. Pracowałem parę lat i zrobiłem wszystko sam. Robiłem sam, poszedłem tam odnaleźć los. Jebać waszą falę, jebać waszą scenę, wracaj typie wciągać nos. Multi jedzie prawie Rolls Royce, małe multi, większe konto, ona traci przy mnie kontrol. Inne suki mówią won stąd. Rozjebę scenę jak bomba, muzyka działa na mnie jak koka. Do przodu idę, nie się cofam, nie, nie. Ja wierzę w siebie jak Boga, do góry lecę, mamo, po, popatrz. Obiecałem sobie, już nie podołam, nie, nie. Długo pod mój blok podjedzie tu Rolls Royce. Się nie wierzyli, powiem stop. Powiem stop. A ja zrobię, powiem stop. Mojego miasta bez perspektyw. Teraz Polska na mnie, Polska na mnie, moje obiekty. <laughs> Te same skrzydła, które podcinali nam, teraz w górę nas wyniosą, już nie siedzę sam. Liczę hajs, ze mną brat, na tej fali przepłyniemy cały świat. Pracowałem parę lat i zrobiłem wszystko sam. No, które podcinali nam, teraz już nie siedzę sam. Haj, ze mną brat, na tej fali przepłyniemy cały świat. Pracowałem parę lat i zrobiłem wszystko sam. Każdy ziomal będzie jeździł w Porsche, głowy wciąż wysoko, w portfelu mamy dolce, głośno słucha o nas będzie w całej Polsce. Nie dam ci róż, dam ci tylko same kolce, fałszywa miłość tu jest na każdej drodze. Dlatego kocham trap, motywacją są pieniądze, a fanów kocham, jakbym znał ich bardzo dobrze. I w głowie ciągle skład, jebać ludzi, co są wrogiem. Doceniam tu każdego, który był. Nie miałem tylu sił, gdy nie miałem sensu żyć, nie wiedziałem co fit, nie wiedziałem co to szyk. Doceniam tu każdego, który był, nie, gdy nie miałem kurwa sił, gdy nie miałem sensu żyć, nie wiedziałem co to kwit, nie wiedziałem szyt, coś tam, coś tam. Te same skrzydła, które podcinali nam, teraz górę nas wyniosły, już nie siedzę sam. Liczę hajs, ze mną brat, na tej fali przepłyniemy cały świat. Pracowałem parę lat i zrobiłem wszystko sam. Te same skrzydła, które podcinali nam, teraz górę nas wyniosę, już nie siedzę sam. Liczę hajs, ze mną brat, na tej fali przepłyniemy cały świat. Parę lat, parę lat, wyjebałem Hubertowi kopa w łeb.
No koniec, już z tym bitem, już, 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 raz, dwa, trzy.